A skąd to idą?
Oj, mamo! Mama co roku zadaje to samo pytanie. Skąd? Wiadomo, z Łazipięt do sanktuarium w Starogębach.
Wychyla się przez okno i częstuje niewidoczny tłum idący poniżej. Jedźcie! To jedźcie! No.
A wiele ich
Jedzcie.
No, no.
tam idzie?
Oj, dużo, dużo. Chleba nie starczy.
Drzwi otwierają się szeroko. Wchodzi ksiądz w zakurzonej sutannie.
Pochwalony.
Pochwalony.
Pochwalony, pochwalony.
A gospodynie macie chleb ze smalcem?
A mamy, mamy. Niech się ksiądz dobrodziej częstuje.
A, najlepsze, co może być. Chleb ze smalcem, ze skwarkami i z cebulką.
A skądże to idziecie?
Oj, mamo, przecież mówiłam.
No, idziemy z Łazipięt do Starogęb, do najświętszego wizerunku panienki Starogębskiej.
A co wy, swojej nie macie?
No mamy, mamy, ale panienkę Łazipięcką mamy, od dawna mamy. Teraz mamy nowe sanktuarium, my pobudowali w centrum wsi, w samym centrum wsi.
Na rynku.
Nie, tam na rynku nie ma mowy. Na boisku szkolnym. Trzeba było szkołę wyburzyć, żeby sanktuarium powiększyć. Pielgrzymów przecie przybywa.
A szkoła?
No, dzieciaki sobie poradzą. To młode, silne, dojeżdżają 20 kilometrów do Buciorów. To nie jest daleko, drogi dobre, coś po drodze zobaczą, Buciory większe, ale tam nam już zazdroszczą.
To po co do Starogęb idziecie? 300 kilometrów na piechotę, skoro macie własną na miejscu.
Ksiądz zwraca się do kobiety.
Trzeba się za nią modlić. Trzeba się za was modlić. Dziękuję za chleb, Bóg zapłać.
I wychodzi energicznie.
Mamo, no jak mama mogła, jak mogła?
A co ja mogłam? Co mogłam? Przecież zadałam tylko pytanie.
Śpiewy za oknem milkną zupełnie. Słychać tylko odgłosy przejeżdżającego samochodu, terkocącego traktora, stukot kopyt końskich, jakieś nawoływania, jak to na wiejskiej drodze. Kobieta, spoglądając na zegarek,
No już powinni być. Zwykle są punktualni. Zaraz już idą. Już ich widać.
wychyla się przez okno i patrzy w lewą stronę. Widać. Babka wychodzi powoli i wraca z drugim bochenkiem chleba. Zza okna słychać śpiewy, zgrzytliwy megafon intonuje pieśni smętno-religijne. Kobieta kroi chleb, smaruje smalcem i podaje przez okno.
Jedzcie, jedzcie na zdrowie.
Otwierają się drzwi i staje w nich w zakurzonej sutannie ksiądz drugi.
Pochwalony.
Pochwalony. A skądże to idziecie?
No jak to skąd? Ze Starogęb do Łazipięt. A macie chleba ze smalcem?
Niechże się ojciec poczęstuje.
A, panienka starogębska pozdrowi panienkę łazipięcką. Podobno tutaj gdzieś kiedyś Ojciec Święty przebywa.
A no, przebywał. Jako młody wikary chodził tu po okolicach.
No i co, i co?
Nic nadzwyczajnego, no. No zachodził do nas. A częstowali my go z mężem nieboszczkiem kawą i ciastem.
Kremówką.
Nie, szarlotką.
No i co?
No nic, zwyczajnie, no siadywał tu pod tym oknem, pił kawę, jadł szarlotkę i tak se patrzył przez te bagniska.
Pokazuje na okno.
A wtedy tych domów tutaj nie było.
No to trzeba wyburzyć te chałupy. Widok papieski otworzyć, a tu w tej izbie sanktuarium zrobić. Toż to okno papieskie.
Babka zrywa się z miejsca, chwyta za lagę i zamierza na księdza.
Żadnego sanktuarium tu nie będzie! Żadnego nie będzie! A okno mój Jasiek i tak już dawno wymienił.
Ksiądz uciekając w kierunku drzwi.
A zgiń, przepadnij, siło nieczysta.
I znika za drzwiami.
No, kobieto, za was się modlić trzeba, za was się modlić trzeba.
Coś ty, mamo, zrobiła! No co żeś zrobiła?
Wybiega za księdzem. Babka siada na stołku pod oknem i patrzy przez nie w dal. Słychać śpiew ptaków i gwar wiejskiej ulicy. Wciąż siedzi nieruchomo. Za oknem delikatnie się rozjaśnia.
Kiedyś, kiedy byłam dzieckiem, widziałam, jak rośnie trawa, jak mrówka wędruje pomiędzy źdźbłami, dźwigając wielki ciężar. Widziałam, jak wiatr porusza liśćmi w sadzie i strąca jabłko. Strumień oglądałam i mogłam w nim zanurzyć dłoń. Szukałam cię pod kamieniem, w pniu drzewa, w delikatnym żyłkowaniu liścia i na polnej drodze.
W oczach drugiego człowieka. Na główce od szpilki, gdzie mógłbyś się zmieścić tak samo jak między dwiema odległymi gwiazdami. Ktoś pokazał mi obrazek, na którym ciągle mi miałeś oczy, nos i wielką siwą brodę. Ale to nie byłeś ty. Wybrałam się za horyzont, ale on ciągle mi uciekał. Kto uciekał? Horyzont uciekał, czy ty kryłeś się tym bardziej, im więcej przybywało mi lat? Kiedyś byłam dzieckiem. Wierzyłam tak bardzo w kłębiące chmury, że są podnóżkami dla twoich stóp i że śpią na nich anioły i święci przechadzają się długim szeregiem między słońcem a księżycem. Drogą wybrukowaną gwiazdami. Chmury rozpędził wiatr. Gwiazdy stały się odległymi punktami, ale ciągle wierzę, że ty jeden spływasz rosą o chłodnym poranku. Błyszczysz tęczą na rybiej łusce i wymyślasz nieskończoną różnorodność płatków śniegu. Początek i koniec. Początek i koniec.
Nie czytaj, nie czytaj.
Nie trzeba.
Trzeba, proszę Państwa. Paskudną sztukę Koniec Świata napisałem rok po spektaklu Wielkiego Umierania, który zafundowała nam Telewizja Polska. Napisałem upalnym latem 2006, kiedy, co dziś wydaje się niewyobrażalne, wyschły strumienie wielu rzek, a na polach usychały ziemniaki, kukurydza i kapusta. Budziły się wtedy i umierały nadzieje, jak zawsze. Potężny zakonnik prowadzący swoje radio mieszał, dzielił i skłócał. Rząd robił, co mógł, aby było mu dobrze. Boże, coś Polskę śpiewano przez tak liczne wieki, choć przez te wieki było tylko gorzej i gorzej. Wierzono w przepowiednie i proroctwa. Wróżono z fusów od kawy i słuchano cyganek, które za pewną opłatą zawsze przewidywały szczęśliwą miłość. Każdy wiedział najlepiej, jak żyć i jak rządzić tym krajem. Każdy był ekspertem.
Jak zwykle oczekiwano cudu, zamiast się porządnie wziąć do roboty. Niebezpiecznie wzrastała ilość wypijanego alkoholu i wypalanych papierosów. W roku owym Jerzy Tupu V został następcą tronu królestwa Tonga, co jednak nikogo u nas nie obchodziło, gdyż naród zajmował się kolejnymi objawieniami. Wiara w moc medalików i najświętszych wizerunków ukazujących się tu i ówdzie w miejscach nieprzewidzianych mieszała się z przekonaniami o szkodliwości spotkania baby z pustymi wiadrami nad ranem, czy czarnego kota lub też niebezpieczeństwem, jakie mogła sprowadzić na swoje nienarodzone dziecko kobieta ciężarna przechodząc pod linią wysokiego napięcia. Ten naród zresztą w swojej masie nigdy nie wierzył w Boga. Jedynie w realne dowody istnienia sił nadprzyrodzonych, na przykład w postaci odcisków stóp Najświętszej Panienki na ogromnych kamieniach. Ktoś kogoś zabił, coś ukradziono. Jakiś artysta próbował prowokacji, ktoś obrażał, a ktoś się obraził i tak zwyczajnie działo się wtedy i dzieje do dziś, bez zmian. Dziękuję. Grażyna Służyście, Cecylia Szwarc.
Jest na czarną godzinę.
Dobrze.
Apteczka, apteczka.
To się